Witam Państwa po krótkiej przerwie. Przypomnę, że oglądacie Państwo program Galaktyka Pomerania realizowany w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy, oczywiście w Szczecinie. Proszę Państwa, gościem w naszym studiu jest pani Beata Bogusławska z Zamku Książąt Pomorskich. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Panią, witam serdecznie Państwa.
Zacznijmy może naszą rozmowę dzisiaj od omówienia czy zapowiedzi spektakli teatralnych, które odbędą się wkrótce na zamku.
Ja chciałam Państwa serdecznie zaprosić na wyjątkową możliwość obejrzenia najnowszej naszej produkcji teatralnej, a mianowicie pastiżu jednego z mistrzów grozy Alfreda Hitchcocka pod tytułem 39 stopni, z filmu Alfreda Hitchcocka 39 kroków.
A pastisz, czyli będzie zabawnie.
Tak, jest to pastisz, tak, jest to pastisz na dziedzińcu zamkowym, czyli w zupełnie nowej scenerii. Nowa scena, zupełnie inne odkrycie nawet dla osób, które wcześniej już widziały tą sztukę. Cóż tam będzie? Będzie przede wszystkim dużo napięcia, będzie dużo, dużo, dużo akcji, tempo olbrzymie, oczywiście zagadka, zwroty akcji, no i tajemnica, którą mam nadzieję wszyscy razem rozwikłamy.
O której godzinie? To będzie pod przykrywką nocy?
21, 21, tak żeby pojawił się odpowiedni nastrój grozy.
Tak, to musi być już, musi się ściemniać. Oczywiście, oczywiście, że tak. Ale nie zapominajmy, że to pastisz, więc nie bójmy się tak do końca.
Tak, <laughs> nie bójmy się tego.
<laughs>
Świetne wykonanie, nasi czołowi artyści, Arkadiusz Buszko,
Czyli powiedzmy jeszcze raz, kiedy dokładnie to będzie?
14-15 czerwca.
14-15 czerwca i tydzień później Noc Kupały.
Tak, już od wielu lat w Zamku Książąt Pomorskich realizujemy Noc Kupały. W ciągu tych dni, tym razem będzie to 21, 22, 23 czerwca. W sobotę i niedzielę zamek zmieni się w średniowieczną osadę. Dzień pierwszy przeznaczony jest dla najmłodszych. W tym dniu zapraszamy na wspólne poszukiwanie kwiatu paproci.
Właśnie miałam o to spytać, czy będzie poszukiwanie kwiatu paproci.
Będzie poszukiwanie kwiatu paproci. Będzie można kwiat paproci odkryć po pierwsze w kinie zamkowym, po drugie na kolorowankach i w legendach w sali 101. Można będzie odkryć czary w muzeum i wspólnie z nami zbudować gigantyczne puzzle w jednej z sal w sali przed holem Bogusława.
Bo to jest jedno z najstarszych polskich świąt, prawda? I takie trochę zapomniane. I pięknie, że Zamek Książąt Pomorskich przypomina o tym.
Mam nadzieję, że niezapomniane. W Zamku Książąt Pomorskich od wielu, wielu lat dzięki Państwu, Państwo jesteście z nami, Ta impreza rozrasta się do olbrzymich rozmiarów. Co roku jesteście Państwo z nami, uczestniczycie w olbrzymim i co roku coraz większym pochodzie nad naszą Odrę w celu spławiania wianków.
Pięknie.
Tak samo będzie również teraz. Ja już zapraszam wszystkie białogłowy do tego, żeby powoli pomyślały, w jaki sposób przygotować się do tego święta, zaplatały wianki, ponieważ jak co roku zapraszamy na konkurs. Będą atrakcyjne nagrody. Ale cóż jeszcze będzie? Tak jak powiedziałam, będzie osada średniowieczna, czyli będzie można zobaczyć, jak wyglądało starożytne, średniowieczne, przepraszam, rzemiosło. Będzie można spróbować.
Kuchnia będzie średniowieczna.
Tak, oczywiście, każdy lubi zobaczyć, dotknąć, spróbować, ale będzie tak, że to, co nas i dzieci, i dorosłych cieszy zawsze najbardziej, jest najbardziej spektakularne, czyli będą pokazy wojów, walk wojów. No i oczywiście ta strona muzyczna, czyli muzyka w najlepszym wydaniu, między innymi jak co roku już właściwie wrośnięty w tradycję naszej imprezy zespół Percival. Zapraszam serdecznie. 2 dni wspaniałego widowiska, dzień piątkowy, dniem z najmłodszymi, ale kultywujmy nasze tradycje.
Oczywiście, tak. Ja tutaj też się przyłączam do tego apelu, żeby jednak kultywować te tradycje, bo trochę mnie boli, że więcej jednak młodzi wiedzą o walentynkach niż o święcie Kupały. Jednak to jest popularniejsze. A przecież mamy też piękne święto, prawda? W pięknym okresie, początek lata.
Tak, oczywiście. Serdecznie Państwa zapraszam, tym bardziej, że wstęp wszędzie jest wolny.
Powiedzmy jeszcze, Pani Beato, o koncercie lipcowym Grzegorza Turnaua.
Zamek Książąt Pomorskich jest instytucją, w której dzieje się wiele. Dzieje się z jednej strony historycznie, z drugiej strony także muzycznie. Tym razem odrobiny krainy łagodności w najwspanialszym wydaniu, czyli Grzegorz Turnau i nic więcej mówić nie trzeba. 13, godzina 21, 13 lipca oczywiście, godzina 21, duży dziedziniec Zamku Książąt Pomorskich.
Recital Grzegorza Turnaua.
Oczywiście. Recital Grzegorza Turnaua. Serdecznie Państwa zapraszam.
Ale też będziecie Państwo gościć szeregi Wojska Polskiego na zamku.
Tak, przyjeżdża do nas troszeczkę wcześniej, czyli 29 czerwca, na zakończenie tego miesiąca, reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego przyjeżdża z Warszawy i wykona koncert. Zespół ten jest zespołem, który od 60 lat kultywuje tradycję narodową i chwałę oręża polskiego i usłyszeć w jego wykonaniu będzie można takie najbardziej znane pieśni, tak, pieśni patriotyczne, między innymi znane z festiwali w Kołobrzegu.
Pieśni patriotyczne. Żołnierski w Kołobrzegu. Mhm. Pięknie, no to zapraszamy wszystkich. 29 czerwiec, dużo czasu, już zakończenie roku szkolnego będzie za nami.
Ja zachęcam wszystkich do zaglądania na naszą stronę internetową, bo dzieje się naprawdę wiele, dzieje się także poza takimi typowymi naszymi działalnościami. Między innymi wychodzimy również z propozycjami do grup niszowych. W tej chwili dzięki dofinansowaniu ze strony urzędu, ze strony Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego realizowane są 2 projekty. Jeden Była sobie bajka, w którym angażujemy dzieci z domów możliwych wykluczeń. Obejmuje one z jednej strony warsztaty interdyscyplinarne, a z drugiej strony przedstawienia Teatralne rozpoczynamy już 15 czerwca o godzinie 11 na Małym Dziedzińcu spektaklem Kopciuszek w wykonaniu Teatru Lafayette, a z drugiej strony drugim projektem, który realizujemy, jest strefa czytania, który stanowi odpowiedź na obniżenie potrzeby i rozumienia czytania przez młodzież w naszym województwie.
Powiedzmy również o naborze do produkcji filmowej.
Tak, tak jak powiedziałam, Zamek Książąt Pomorskich ma olbrzymie spektrum działań. Między innymi także od 2009 roku w Zamku Książąt Pomorskich działa Zachodniopomorski Fundusz Filmowy Pomerania Film. Do 14 wszystkie osoby, które zajmują się filmem i są producentami, amatorsko, jeżeli znajdą opiekuna, który ma w ramach swojej działalności produkcję filmową, tak, i wesprze ich projekt, mogą składać wnioski i ubiegać się o otrzymanie wsparcia finansowego z naszych środków.
Amatorsko również, prawda? Wesprze ich, rozumiem. Mhm. Czyli bardziej stawiacie na zawodowców.
Nie do końca, nie do końca. Bardzo często zdarza się tak, że otrzymują środki między innymi szkoły, tak? Wcześniej również w ramach tego festiwalu wiele, wiele filmów otrzymało wsparcie tylko dlatego, że byli to debiutanci bądź też realizatorzy drugich filmów.
Czyli wszyscy mogą zgłaszać się do Zamku Książąt Pomorskich, prawda? Którzy chcą wziąć udział.
Zapraszamy na stronę, tym razem nie zamku, chociaż na stronie zamku również znajduje się link www.pomeraniafilm.pl.
Dziękuję serdecznie, dziękuję za wizytę w naszym studio.
Dziękuję serdecznie. Do
Gościem była pani Beata Bogusławska, dziękuję bardzo. Ja zapraszam Państwa na krótką przerwę. Widzimy się tuż po niej. Do zobaczenia.